Londyn jeszcze na lotnisku, ale już za chwilę do Warszawy, a stamtąd już do Broku na zjazd klubu 555. Zobaczyć się z Fryderykiem Karzełkiem, z jego teamem, poznać osobiście ludzi, których będziemy gościli w Londynie, moi drodzy. Więc ekran ekranem, internetem internet. Natomiast te relacje międzyludzkie uważam, że to jest crucial, to jest podstawa, to jest coś, co buduje nas tak naprawdę, buduje nasze relacje, więc jak tylko okazało się, że mam wolny weekend w Londynie niezobowiązujący, to stwierdziłam, że wow, trzeba się zobowiązać <laughs> i pojechać do Warszawy, wypełnić jakoś ten czas proaktywnie, być aktywnym i ruszyć jeszcze mocniej z naszą promocją tego wydarzenia w Londynie, bo warto. Także do zobaczenia już na miejscu. Mam zacne plany promować ten event właśnie tutaj z Polski. Także bądźcie czujni, śledźcie kanał, śledźcie to wydarzenie, bo tam właśnie będę wrzucała relacje z eventu w Broku, żeby przybliżyć Wam, kim jest Fryderyk. Tak naprawdę, face to face. Super, do zobaczenia już za chwilę na polskiej ziemi. To jest Wojtek. Wojtek dzisiaj przeprowadza wywiad dla Eska Rock.
Tobie również bardzo dziękuję i pozdrawiam.
Widzów z Anglii między innymi.
A, no to super, to tym bardziej pozdrawiam.
Jacek jeszcze tego nie wie, ale jest na vlogu. Cześć, Jacku.
O, hej! Nie, to chciałem powiedzieć, o fuck, kurde. Już go zmieniłem.
Jacku, nie mów tak w ten sposób, bo ci ludzie po drugiej stronie rozumieją po angielsku.
Wypipczysz to najwyżej.
Wypipczysz to? Nie, nie będziemy pipczyć. Jesteśmy już na drodze do Broku. Po prostu trasa jest pusta. Tu nic się nie dzieje, nie ma nic.
A ja takim bez make-upu, kurde, no.
A on taki bez make-upu. Ładnie, bardzo ładnie. Więc jedziemy do Broku. Wow, patrzcie, jaki zachód słońca. Unbelievable! Jest też pan Jacek. Pan Jacek jest człowiekiem, który odpowiada za techniczne aspekty klubu 555 i prawdopodobnie to jest jedna z nielicznych okazji, w których możecie go zobaczyć.
Jak ładnie powiedziane.
Nie ma sprawy.
Aż się zarumieniłem.
Gdyby nie pan Jacek, to drodzy państwo, klubu by nie było. Także wielkie pokłony. Takie osoby jak Jacek są niemalże najważniejsze w projektach. Prawda?
Nie wiem, co mam powiedzieć.
Można powiedzieć, że tak, racja.
Tak, exactly.
Racja.
Super.
Yeah.
I will be on my way. It will only take a minute.
Ale wiecie, z tym słońcem to jest niesamowita sprawa. Wyjeżdżałam z Londynu o wschodzie słońca, a teraz w Polsce dojeżdżam do Broku o zachodzie słońca. O! <laughs> Takie smaczki życia lubię. Takie smaczki życia właśnie. Piękna sprawa. Co? Właśnie teraz mówię do Jacka, zachwycam się, bo droga jest, to nie jest szutrowa droga, to jest taka piaskowa droga, taka jak w środku lasu. Do Wiocha jak... <laughs>
Za 400 metrów.
Jak tu człowiek z wielkiego świata przyjeżdża do Wiochy. <laughs> Żarty, żarty. Teraz wychodzę na taką paniusię, nie?
O. Przepraszam, paniusiu, że rzuca samochodem.
Otóż to, otóż to. Słuchaj, tam jakimś jeepem jechał.
Do zobaczenia do rana. Pozdrawiam serdecznie, cześć.
O Jezus.
Ponad 200 osób, kurczę.
Dlaczego się dziwisz?
Co się kurwa dziwisz?
Dlaczego cię to dziwi?
Dlaczego mnie to dziwi?
No.
Bo to był spontan zupełny i nie spodziewałem się, że...
Ale to... No ale zobacz, ile jest followersów tam, kurczę, nie?
No wiem.
31 tysięcy.
No.
31 tysięcy jest, no. To jest nie do wiary, Ania. A ty może byś z tej perspektywy live'a jakiegoś wypuściła może.